Witam Cię serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób sprawić, żeby gdy robisz jakiekolwiek zmiany tutaj, to aby były automatycznie widziane tutaj. Nie na zasadzie takiej, że ja muszę tutaj nacisnąć kontrol S, później przejść tutaj i nacisnąć kontrol R. Chciałbym, żeby to działo się od razu. Myślę, że tak będzie dużo lepiej i profesjonalnie łatwiej będzie Ci się uczyć też w przyszłości. Do tego jest potrzebne rozszerzenie, więc wchodzimy tutaj w Extensions, które nazywa się Live Server, czyli serwer na żywo. Klikamy Install, no i w sumie już jest zainstalowane. I teraz kwestia jest tego, że kiedy nacisnę tutaj Go Live, to odpali Ci się w domyślnej przeglądarce. Ja mam domyślną przeglądarkę Chrome, no ale załóżmy, że no, no, chciałbyś testować w innej przeglądarce. W jaki sposób uruchomić takie rozszerzenie i gdzie indziej? Powinniśmy przejść do settingsów, czyli do ustawień danego rozszerzenia. Jak widzisz, tutaj masz coś takiego jak Manage, czyli zarządzaj, i tu masz Extension Settings. I teraz odpali Ci się, odpalą Ci się ustawienia tylko związane z tym rozszerzeniem. I to jak widzisz, masz różne rzeczy, ale to, co nas interesuje, to jest to Custom Browser, czyli yy, możesz ustawić z góry, na jaka przeglądarka ma być ta właśnie domyślna dla tego. I my ustawimy Firefoxa po prostu. Możesz ustawić, jak widzisz, Chroma, Microsoft Edge, inne, które masz zainstalowane. Więc ustawiamy po prostu Firefoxa. No i od tego momentu, kiedy wchodzę tutaj do sample H T M L i nacisnę Go Live, poczekamy chwilę i jak widzicie, mamy w tym momencie tutaj odpalone właśnie przysmaki kotów, tak? Zróbmy sobie tak, żeby to było tak jakby trochę, o, w ten sposób, tak? Tutaj naciśnijmy kontrol B, żebyśmy mieli więcej miejsca. No i jak widzicie, no trochę mamy mało miejsca, bo mamy tylko rozdzielczość Full H D w tym miejscu, ale dlatego właśnie też dobrze jest mieć dwa monitory. Dlatego właśnie jak jesteś twórcą internetowym, warto mieć dwa monitory albo dużo większą monitor, na przykład dwadzieścia jeden na dziewięć albo nawet i trzydzieści dwa na dziewięć. I teraz popatrzcie, kiedy ja tutaj coś zmienię, na przykład o tu, to jak widzimy, na razie tu się nic nie zmieniło po prawej, ale gdy tu zapiszę, uu, od razu to jest, to jest ciekawe. Gdy pogrubię sobie to, czyli zaznaczę sobie tak i pogrubię i nacisnę Enter i tu jak widzicie mamy to białe i nacisnę kontrol S, to jest od razu pogrubione, czyli tu odświeżanie dzieje się już samemu. Ja już tu nie musiałem przechodzić, więc jest to naprawdę duży plus, tak? No, nie musisz, nie tracisz czasu ciągle na tego kontrol R, tak, o którym ja mówiłem wcześniej. Więc odpalenie live serwera, super sprawa. Kiedy chcesz zakończyć, klikasz po prostu znowu to, jest zamknięte. Chcesz znowu iść live, to jest znowu na live, tak?
Jednak no, dalej muszę tutaj zapisywać ten plik. Czy da się to zrobić tak, żeby to samo się działo? Da się. Ctrl plus przecinek wchodzi nam do settingsów ogólnie naszego, yy, naszego Visual Studio. Możemy też dać File, Preferences i jak widzisz, tu jest właśnie Ctrl plus przecinek, Settings, ustawienia i tutaj wpiszmy sobie autosave, czyli automatyczny zapis. Wyszukiwarka, jak widzicie, to jest tak dużo jest tutaj settingsów, że możesz wyszukiwać je nawet, żeby było szybciej. I tutaj mamy coś takiego, co jest wyłączone na starcie. After delay to znaczy, że po opóźnieniu. Tu mamy jeszcze inne opcje, ale tu jest po opóźnieniu. I tutaj mamy opóźnienie po ilu milisekundach chcemy, żeby nasz plik się sam zapisał. Dajmy na przykład po dwóch sekundach. dwa tysiące milisekund to są dwie sekundy. I teraz, gdy ja to zamknę, zauważymy, że mm, raz, dwa. Widzicie, to białe tam znikło. Ja teraz już nic nie klikałem. Co to oznacza? Oznacza to, że teraz, gdy właśnie tutaj to usuniemy, tak? W ten sposób, poczekam dwie sekundy i jak widzimy, zapisało nam się tu. Jeżeli chcesz oczywiście szybciej, tak żeby to prawie że automatycznie się działo, tak, no to dajmy powiedzmy tą jedną sekundę, to będzie dużo szybciej, tak? Czyli pach, pach, B, sekundka i buch, od razu to odświeżone. Rewelacja, prawda? Bo yy, możesz na bieżąco widzieć, co się dzieje ze zmianami na twojej stronie internetowej, tu po prawej stronie. Yy, myślę, że to przyspiesza bardzo też naukę i widzi, gdy widzisz coś od razu, jak się dzieje, a nie, że musisz właśnie alt-tabować, yy, odświeżać, no i przede wszystkim to jest dużo szybsze. Jeśli masz mało miejsca, to a masz dobry wzrok, to możesz jeszcze zrobić coś takiego jak Ctrl plus minus i wtedy, jak widzisz, no więcej kodu się tutaj mieści i możesz sobie tutaj to dopisywać tak jak wcześniej, ale no przede wszystkim no więcej widzisz, tak, tego kodu tu z lewej, z prawej, czy też no jak nie widzisz, to dajesz Ctrl plus. <laughs> Czyli Ctrl plus przy, przybliża, Ctrl minus oddala. No my korzystamy trochę z Ctrl plus z tego względu, że chciałbym, żeby w momencie, kiedy oglądasz te wideo na przykład na mobilnej czy stronie, prawda, czyli na przykład przez aplikację jakąś, no to dobrze by było, żebyś ta czcionka się nie rozmywała. No jak będzie to takie małe jak tutaj, no to dużo byś nie zobaczył. Z tego względu piszemy kod właśnie w ten sposób, że on jest tutaj taki przybliżony, żeby był bardziej czytelny dla ciebie. Dobra, to by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.